Od rana, od rana praca, dzisiaj do dziesiątej godziny. Przyjechałem do domu, zrobiłem posiłek, od razu przygotowałem warzywka na patelnię, na trzy posiłki, na, na lunch, na obiad i na kolację. Szczypiory, bakłażan, dajmy na to cukinia, co tam pieczarka, trochę mięska. Co tam można, papryki też można tu kupić i to, ale to akurat miałem to. I to wtedy yy, na lunch jajecznica z dwóch jajek, rano jajko surowe. I to jest dobrze, dwa banany, sól, kawa, ryż. Eee, no rano, rano to bardziej, rano bardziej, przepraszam, zjadłem makaron. Makaroniku trochę w pracy, bo to na, jednak rano będę sobie makaron robił właśnie mało, małe porcje makaroniku, żeby ruszyć jakoś z kopyta bardziej. To szczególnie ważne. Nie za dużo, tak jak w Irlandii się nauczyłem jeść makaron trochę. Potem yy, no dziesiąta przyjechałem, gdzieś po dziesiątej byłem, po dziesiątej byłem. Zrobiłem yy, posilenia. Spakowałem rzeczy. Trochę jeszcze tylko przy okazji porobiłem. To tak mniej więcej czasu zajęło tyle, gdybym jak na przykład miał potrzebę wziąć kąpiel czy prysznic. No i gdzieś mniej więcej na jedenastą byłem w lesie, na miejscówie dobrej, fajną miejscówę znalazłem, jeszcze lepszejszą. Yy... No i spędziłem na pisaniu yy, dwie godziny. Do trzynastej. O trzynastej się zawinąłem, przybyłem do domu, zjadłem, no na spoko, spokojnym tempem przyjechałem. Bardzo fajna relaksacja, yy, inne vibesy, przyjemne widoki, przyjemne dźwięczenia nagrane na telefonie drugim do snu, żeby użyć yy, nagrywki dźwięków yy, ptaszków, przynajmniej do, do momentu zasypiania, zasypiania przynajmniej. Yy, Na głośniku sobie puszczę właśnie z tego lasku i wtedy co? Wtedy przyjemnie, tak mogę codziennie sobie nagrywać i odtwarzać świeżo na świeżo. Potem zobaczyć, co z, co z tego wyniknie. Jakby co, to wrócić do opery, ale na razie z tej drugiej strony, gdzie mam teraz nogi trzymane yy, do snu, głowa trzymana od strony okna, bardziej dalej od sąsiadki, która jakieś przekleństwa śle w, na, sw- na swój życie, coś cokolwiek, coś na te domostwo, że chciałaby tych domowników wypędzić, się słyszała wiele razy, to, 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 to głowa przyjmuje to, takie dzieci przyjmuje główka yy, ludzi w ogóle przyjmuje, to mam w tym przekazie też zawarte, to ważne. To też, yy, że właśnie z tej strony mam głowę, no to też yy, leżąc w lesie, no to już w ogóle super vibesy, bo też były jakieś tam yy, małe softowe wyczuwane pętania na jakieś próby skylukania i tak dalej, ale to już ma większą moc w naturze, w dziczy ma większą moc yy, ta zdrowaśność. I to jest wtedy super.
No i teraz mamy godzinę, kiedy się położyłem, trzynasta czterdzieści sześć. trzynasta czterdzieści sześć. Teraz licząc do piętnastej, do piętnastej to jest taka godzina już teraz posilony po, obia-, po obiadku. Posi-, przygotowa-, przygotowanie będzie do usmażone mięsko dodatkowo też, no i ciepło i ten, to, to, to będzie uśnięcie. Teraz na godzinę taka relaksacja medytacyjna. Medytacja relaksacyjna. I o piętnastej rozbudzenie, mniej więcej tam piętnasta dziesięć, piętnasta dwadzieścia. I przygotowanie takie, nawet można napić się wtedy kawki. Na hamaku chwilę pobujać, niekoniecznie, po prostu czy coś, co można zobaczyć w internecie. Też zamówiłem pszeni-, nasiona orkisz i, i pszenica, nasiona yy, yy, do jedzenia takie surowe. Będę jadł, jak praprzodkowie kiedyś jedli, którzy odkrywali to w swej diecie i tak też się posilali. To będę tak właśnie jadł. Rodzicom też dam, że mogli się pożywiać. Będę do śniadania miał tutaj, jak mam popestki dyni dla skóry i dla paznokci i dla włosów i dla spermy produkcji, to i też mamy kurkuminę dla genetyczności do zażycia rano. I też będę miał właśnie te nasiona do zażycia rano. Słonecznik w pracy zażywam. Na refleks, reflekszenie jest faktycznie efekt. Ruchy, ruchy, neurotyka. No i praca. Po pracy. W pracy jak wyspany, chociaż godziny przetrawione informacje, bo pisałem dłużej, ale to właśnie, że prze-, przenocuję się teraz, ja nie przenocuję, tylko tak przemedytuję się, to spokojnie w neurotyce ukojeję, się ułożą informacje lepiej, to tak lepiej, tak to się tylko zowie, to wrócę z pracy. No i trochę kąpiel, kolacja, białko, to bardzo ważne zażyć białko, już wyszczuplony jestem dosyć sporo, także super, na pewno jestem, jestem pod wrażeniem. I no i w pracy, w pracy jeszcze surowe jajko. W pracy wieczorem to jest tak, rano surowe jajko do makaroniku, jajecznica z dwóch jajek w porze lunchu i jedno surowe jajko, to też białko, ale najważniejsze na pamięć i antydepresyjnie, to też uauralnienie lepszejsze, to też wieczorem też jajko jedno surowe, żeby zażyć, to bardzo dobrze doda. Tylko jeśli trzeba. Jeśli nie trzeba, będę czuł, że nie potrzebuję, to nie, a jeśli potrzeba, to wezmę. Potem wieczorem sen. Jeszcze wieczorem popiszę. Wieczorem jeszcze popiszę trochę, przynajmniej godzinkę. Potem mogę obejrzeć coś albo niekoniecznie. Nawet na chwilę, tylko dziesięć piętnaście minut, dwadzieścia minut, coś poglądać, niekoniecznie i sen. I tak będzie do lipca. Czerwiec cały trwał. Niedziela inaczej, bo niedzielę planuję ruszyć na ba-, ruszać na basen.
A przynajmniej przejechać się nawet po prostu, czy będzie miejsce, czy nie będzie miejsce. Później jak kartę będę miał znowu, a nie, to przez internet to mogę zapłacić, to mogę przelew zrobić jakkolwiek, to będę mógł. To pojechać na basen, żeby się przejechać, potem wrócić, potem yy, posilić się po powrocie, posilony dodatkowo, że większy dystans jest znowu, wrócić w tamtym kierunku, tym razem do lasu i sobie pisać. Jeśli będzie deszczowy dzień, deszczowe dni, no to mam schronienie to w pokoju. To w pokoju tutaj spisywać. Najwyżej coś wymyślę, że wezmę poduszek, tu podkładam, to jest dobry pomysł. Popodkładać tu poduszek jakoś dużo. Z tej strony drugiej. Bardzo dużo poduszek popodkładać i sobie wtedy pisać, yy, trzymając głowę z tej drugiej strony. To jest dobra idea. Dobry pomysł.